Witamy Państwa. Afryka, Morze Śródziemne, 1940-1943. Moim Państwa gościem jest dr Daniel Koreś, IPN Wrocław, specjalista spraw militarnych i wojskowości. A chwileczkę pomówimy o włoskich działaniach wojennych, czyli o działaniach wojennych związanych z Włochami, bo tak za bardzo nie ma o czym mówić, bo <laughs> w filmie z Frankiem Dolasem to trochę zostało pokazane, może to teraz tych Włochów krzywdzimy, bo oni jednak technikę na przykład morską mieli super rozwiniętą, natomiast nie za bardzo wiedzieli, jaki jest sens bronienia tego. Takie trzy kwestie, tak właściwie dwie. Pierwsza dla mnie najważniejsza, to nie związana z obroną, tylko związana z tym jednak, że to działo się we Włoszech. Coś, co przyczyniło się do naprawdę wojny światowej, do rozpoczęcia wojny światowej globalnej, czyli do ataku na Pearl Harbor. Bo źródła ataku na Pearl Harbor miały miejsce w ataku na bazę w Tarencie, gdzie kilka samolotów brytyjskich, ja zawsze jak widzę na pokazach te Swordfishe, myślę tak, jak trzech ludzi może latać na takim czymś, wziąć torpedę,
Swordfishe, tak. Ryby miecze. Nie no, ale ja cię proszę. No.
lecieć 240 na godzinę, na wprost grzeje cała artyleria, to ja Państwu powiem tak, że wszystkie filmy, które Państwo widzieli o Stalingradzie, o czymś, to naprawdę to są łatwe rzeczy do przełknięcia, tak?
Nie, nie. Z Włochami to jest chyba był największy problem tak naprawdę, że oni w ogóle nie byli mentalnie przygotowani do wojny. To znaczy wojna wybuchła, bo ich przywódca chciał wojować, tak? Ich przywódca chciał basen Morza Śródziemnego zamienić w morze wewnętrzne, tak jak niczym Imperium Romanum.
W Mare Nostrum.
Tyle, że jakby nie przygotował kompletnie swojego narodu do tego, tak? To znaczy garstka, no w skali kraju garstka, jego najbliższych popleczników, tak? Tych czarnych koszul, czyli faszystów włoskich. No tak, no jeszcze identyfikowała się z pomysłami Duce. No reszta narodu niekoniecznie była mentalnie do tego przygotowana. Kraj też materialnie nie był przygotowany za bardzo do wojny, bo umówmy się, zainwestowanie w poważny sprzęt, nawet taki jak w marynarce włoskiej, tak, Nawet zainwestowanie w dobre samoloty, które włoskie lotnictwo posiadało, bo miało dobry przemysł zbrojeniowy, całkiem nie najgorzej rozwinięty.
No nie, ale nie, umówmy się, że my z tymi Włochami to troszeczkę trochę przesadzamy,
Technika na wysokim poziomie, tak.
bo my z naszego poziomu oczywiście, że Włosi, ale to oni mają Fiata, Alfa Romeo i Lamborghini. To także tak, to proszę Państwa, to proszę wziąć pod uwagę, że my jesteśmy troszeczkę dziećmi Franco Dolasa też z postrzeganiem tego.
Ogromny przemysł północnych Włoch, czyli okolic Turynu,
Natomiast mówiąc poważnie,
ale właśnie mówiąc poważnie, oni mieli czym wojować, tak? Mieli, nie bardzo chcieli wojować i to powodowało to, że jak ktoś nie ma chęci do wojowania, to nawet najlepszy sprzęt mu nie pomoże, no bo po prostu no, nie ma przekonania, że ta wojna w ogóle jest, że oni powinni w tej wojnie brać udział. Ale kolejna rzecz, że też to materiałowe przygotowanie to jest też troszkę coś innego. To nie tylko wyprodukowanie pewnej ilości czołgów, to nie tylko wyprodukowanie pewnej ilości samolotów i okrętów wojennych,
tak, że tak powiem, moja wiedza dotyczy marynarki wojennej, gdzie oni mieli genialną flotę, natomiast okazuje się, że mieli paliwa na tyle, żeby ta flota wypłynęła na akcję i mogłaby nie wrócić, tak?
ale to dotyczyło w gruncie rzeczy wszystkich aspektów brytyjskich, przepraszam, włoskich sił zbrojnych w czasie II wojny światowej.
40% nieobsadzonych etatów w marynarce wojennej.
Nieobsadzone etaty, brak materiału wojennego, brak zaopatrzenia, brak amunicji, która by strzelała z tej świetnej broni, którą często posiadali, tak? To powodowało, że no właśnie, tego Grazianiego nieszczęsnego i tego jego fatalnej ofensywy na Egipt, tak? 300 tysięcy ludzi, a oni po kilkunastu kilometrach weszli w teren ten. Dlaczego? No nie dlatego, że oni nie chcieli iść dalej, tylko tak naprawdę logistyka <laughs> była tak zorganizowana, że oni nie mogli się ruszyć dalej.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o logistykę wojny w Afryce, jest to chyba najbardziej karkołomny problem, jeżeli chodzi o drugą wojnę światową, tak?
<laughs> Skomplikowana, tak, skomplikowana, bardzo.
Ale dobra, wróćmy do tego Tarentu.
Mhm. No właśnie, Tarent
W Tarencie, w bazie włoskiej stoi duża część floty włoskiej, która bardzo niepokoi Brytyjczyków. To są bardzo dobrej klasy jednostki. Brytyjczycy też nie mają takiej wiedzy, którą mamy teraz, że oni mieli za dużo paliwa i ochoty do walki, jak tutaj Daniel mówi. Natomiast no, musieli ich unieszkodliwić. Sytuacja była taka, że Brytyjczycy ledwo co wygrali bitwę o Anglię, nie czuli się komfortowo i zaatakowali Tarent za pomocą samolotów, które Państwo pewnie znacie w sensie konstrukcji. One bardzo przypominają Antki drugie, tylko AN-2, tylko że one są, tamte są odkryte i o wiele mniejsze. I mieli trzy osoby
zdecydowanie mniejsze, bo startowały z lotniskowców.
z lotniskowców. Atak nastąpił właściwie w sztormowej pogodzie i Japończycy, którzy potem zwiedzali Tarent, zauważyli jedną rzecz, że torpedy angielskie były obłożone dechami, które nie powodowały to, że te torpedy nie spadały na dużą głębokość i nie ginęły na dnie basenu, który oczywiście miał 12, tam 10, 15 metrów, tak?
Bo nie mogły. Umówmy się tak, że przede wszystkim o ataku na Tarent zadecydowało samo położenie Tarentu. A tak się złożyło, że 2 lata temu <laughs> namówiłem całą wycieczkę, na której byliśmy urlopowo, wracając z Grecji, żebyśmy do tego Tarentu pojechali i zobaczyli tę słynną bazę marynarki włoskiej. Co jest charakterystyczne dla Tarentu? To jest naturalne kotwicowisko. To nie jest sztuczny port wybudowany z odpowiednią specyfikacją, z odpowiednim przygotowaniem, zabezpieczeniem, ale też możliwością ewakuacji tych okrętów wojennych, jakiegoś manewru. Nie, to jest naturalna zatoka. Na dodatek posiada bardzo cieniutką, wąską szyjkę, przez którą się do niej wpływało. Po jednej stronie jest zamek jeszcze aragoński, po drugiej stronie stare miasto.
Czyli każdy ma swoje Scapa Flow.
Tak, i to jest naturalne kotwicowisko. Ewakuacja z tego kotwicowiska była bardzo skomplikowana i trudna, bo podejrzewam, musiała być przeprowadzona za pomocą holowników, szczególnie dużych okrętów wojennych, krążowników, pancerników, a takie się przecież znajdowały na tym naturalnym kotwicowisko jest ogromne.
Tak.
To od razu mówię, zatoka jest ogromna, ona robi rzeczywiście ogromne wrażenie. Ale właśnie no, ten problem powoduje, że okręty ustawione tam znajdowały się niczym w pułapce, bez wyjścia tak naprawdę. I jeśli nie było dobrze zorganizowana obrona przeciwlotnicza, a tam był problem z tą obroną przeciwlotniczą też, no bo naturalne kotwicowisko to też brak przygotowania takich już przygotowanych pozycji dla artylerii przeciwlotniczej. No to już jest, mamy dwa elementy, które powodowały, że Brytyjczycy uznali, że no, gra jest warta świeczki i można spróbować nawet tymi starożytnymi swordfishami zaatakować.
Ja bym <clears throat> w ogóle ich nie deprecjonował, bo one jeszcze wykończyły Bismarcka, tak?
To zgadza się, zgadza się.
Tak.
Miały swoje kolejne 5 minut, ale to w tym samym czasie praktycznie rzecz biorąc.
No kwestia, no pół roku, tak?
Umówmy się. No.
Tak, tak.
Więc to wszystko się złożyło na to, że zdecydowano się na takie, a okazało się to po prostu strzałem w dziesiątkę.
I proszę Państwa, dlatego mówimy też o tej bitwie ataku na Tarent, zwariowanym ataku, tak?
Okazało się to strzałem w dziesiątkę.
No, bo to kilkanaście, 12 bodajże, czy 13 samolotów, z których chyba wróciło 8.
Tak. To i tak niezły wynik.
I delegacja japońska, zwiedzając, wiadomo, wywiad attaché, podpowiedziała sytuację, którą Japończycy wykorzystali do bombardowania Pearl Harbor. I tu pierwowzorem, jak Państwo oglądacie ten film o Pearl Harbor, to pierwowzorem lądowania ataków torpedowych jest właśnie wojna brytyjsko-włoska na Morzu Śródziemnym i atak Tarentu. No to jest jedna rzecz, która ja pamiętam z wojny z Włochami, a drugą To kamikadze to jednak nie byli Japończycy pierwsi.
No ale Decima Massa, tak? Ale Decima Massa nie byli kamikadze jednak do końca.
Znaczy, oczywiście, że nie. No oczywiście tak.
<laughs>
W filmie bodajże Orzeł wylądował też mogliśmy powiedzieć, że tam byli kamikadze, tak? No w każdym razie ludzie straceńcy, byśmy powiedzieli może komandosi, jakiś Navy Seals albo coś koło tego, ale w każdym razie ekipa, która przypływała bardzo blisko i
No bo tak posiadała specjalne rodzaje no, z takich statków ruchomych, torped kierowanych przez ludzi tak naprawdę.
tak.
No, taką torpedę można zobaczyć do dzisiaj w Imperial War Museum, nawet prawie, że tam można wejść do niej. <laughs>
Umówmy się, że każde siły zbrojne miały takie torpedy, bo Anglicy też potem próbowali Tirpitza bodajże w ten sposób zlikwidować.
Tak, próbowali. Znaczy oni, ale Anglicy jednak wybudowali mini okręty podwodne.
Mini okręty podwodne. Tak samo Niemcy mieli swoje mini okręty podwodne dwu-, trzyosobowe, prawda?
Tak. A jednak ta torpeda włoska, o której mówimy, to był w gruncie rzeczy taki pojazd z odkrytym...
To jest takiego jak kapitana Nemo, pojazd do pływania pod wodą, prawda?
Dokładnie. Odkryty miał całkowicie, nie miał żadnego zamkniętego kokpitu, tak? Także w pewnym momencie ten, który prowadził ten pojazd, no musiał być nurkiem, tak? To znaczy musiał mieć założony sprzęt do oddychania pod wodą. Tam jest kierownica, są różne wajchy, pedały, no i on w pewnym momencie naprowadzał ten torpedę na cel, no i opuszczał ją przed wybuchem, więc no kamikadze nie był, no bo z drugiej strony miał, jak mając aparat do nurkowania, miał szansę bardzo poważną, żeby odpłynąć.
Tak. Tak. Czyli jednak umówmy się, że uczestniczył w misji samobójczej, gdzie miał szansę się uratować.
Tak, o, dokładnie, dokładnie.
O właśnie. I takie akcje mieliśmy dwie, w Gibraltarze i w Aleksandrii.
Tak, i w Aleksandrii, tak.
Anglicy ponieśli takie taktyczne, dotkliwe straty.
Chociaż
I ja bym powiedział tak, że te jednostki, które tam
ukłucia takie.
zostały, może nie zniszczone, ale no w sensie tak uszkodzone, to jest nie ten problem, o który mi chodzi. Mi chodzi o ten problem, że psychicznie Anglicy się przestraszyli i po 2 miesiące jedna baza i druga była bardzo przesadnie chroniona i przesadne środki były używane do chronienia tych baz.
No ale z drugiej strony, gdy się pozna technikę działania tego typu jednostki i tego typu sprzętu, to bardzo łatwo jest temu przeciwdziałać, tak? To znaczy to ma krótkie nogi, ma to, bo zwróćmy uwagę, no dwie akcje, tak?
Tak.
Dwie akcje, rzeczywiście dotkliwe, ale raczej uszkodzenia poważne niż straty bezpowrotne. I w gruncie rzeczy co? Potem się skończyło. Po pierwsze, że jednostka była nieduża, elitarna, czyli wymagała, no rzeczywiście wymagała ludzi, którzy by na ochotnika się zgłosili, zechcieli zaryzykować życiem. No jak okazało się, że wśród Włochów jednak nie było zbyt dużego parcia do tego, żeby tym życiem ryzykować. Druga rzecz, żeby to, co powiedziałem. Po dwóch akcjach było już wiadomo, jakie środki bezpieczeństwa zastosować, żeby zapobiec tego typu atakom. I w gruncie rzeczy no, sprawa się skończyła.
Czyli jak widzicie Państwo, z wojny na Morzu Śródziemnym i udziału Włochów, to pamiętamy dwie rzeczy. Jedną z udziałem sił włoskich, a drugim z atakiem na Tarent. Ale ta wojna na Morzu Śródziemnym i w Afryce tak naprawdę to miała swoich bohaterów, których mit i legenda jest do tej pory, a o tym porozmawiamy w następnym odcinku. Będzie mowa o Deutsche Afrika Korps. Zapraszamy Państwa serdecznie.
Dziękujemy.